Jeśli Wasze ogrodzenie znajduje się w dużej odległości od budynku mieszkalnego, jest na to ciekawe rozwiązanie w postaci zestawu I P. Chodzi mniej więcej o to, że podłączamy taki zestaw poprzez przewody LAN i jest to połączenie już cyfrowe. Więc jeżeli chodzi o zastosowanie takiego zestawu na dużą odległość, polecamy taki zestaw, jeden z wielu, który mamy w ofercie, do takich rozwiązań, dlatego że będzie to połączenie cyfrowe, a nie analogowe i daje nam to szerszą możliwość zastosowania takiego zestawu. Jak spojrzycie na schemat, poprzez rozbudowanie switcha możemy rozbudować go o kolejne switche i możliwość jest podłączenia bardzo dużej ilości monitorów, dodatkowych kamer bądź stacji bramowych. To rozwiązanie oczywiście te, zarówno do sieci domów jednorodzinnych, powiedzmy, że mamy zamknięte osiedle, jak i indywidualne rozwiązanie, dlatego że jak widzicie na naszej ekspozycji możemy dodatkowo podłączyć jeszcze zewnętrzną kamerę dodatkową, gdzie chcemy ją sobie umiejscowić. Oczywiście też podłączenie takiej kamery jest bezproblemowe do takiego monitora. Daje nam to możliwość po prostu podglądu naszej posesji z innej perspektywy niż stacja bramowa.